Jesteś nauczycielem i chcesz dobrze zarobić w wakacje? To proste. Wyjedź z ATERIMA MED do opieki nad osobami starszymi w Niemczech i zarób nawet 2450 euro za 42 dni zlecenia. Nie możesz wyjechać na tak długo? Nic straconego. W ATERIMA MED w okresie wakacyjnym mamy również zlecenia na 3 tygodnie. Wakacje to doskonała okazja na wyjazd nie tylko ze względu na krótkie wyjazdy, ale również na oferty z podstawową znajomością języka niemieckiego. Martwisz się, że sobie nie poradzisz? W ATERIMA MED gwarantujemy opiekę doświadczonych pielęgniarek, a także opiekę indywidualnego koordynatora. Kliknij na dole ekranu w link, uzupełnij formularz, a nasz rekruter oddzwoni do Ciebie z najlepszą ofertą. Do zobaczenia!